Dzień dobry, witajcie kochani w poniedziałkowy poranek. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Wiesia już pojawiła się na czacie w gotowości do ćwiczenia. Witam Cię, Wiesiu, i rozpoczynamy wspólnie razem kolejny tydzień gimnastyki, kolejny tydzień naszego wyzwania, w którym wykonujemy tylko kilka prostych ćwiczeń, które dają ogromne efekty, ogromne efekty dla naszego ciała przede wszystkim, ale również dla naszej duszy, bo ta gimnastyka jest też swego rodzaju motywacją, ponieważ ważne tutaj jest, żeby skupiać się i na ciele, i na oddechu, żeby wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. I ważne jest to, żeby to nasze ciało mogło uruchomić się i żeby mogło przemówić do nas, a właściwie to ono mówi do nas cały czas, tylko żebyśmy my mogli posłuchać tego, co to ciało do nas mówi, bo tylko wtedy, kiedy się na nim skupimy, kiedy poświęcimy mu troszeczkę czasu, to możemy usłyszeć głos naszego ciała, który jest bardzo cichutki i szeptem podpowiada nam tylko te najlepsze rozwiązania dla nas. Wtedy, kiedy umysł gna gdzieś do przodu albo cofa się w tył, nasze ciało jest tu i teraz i nasze ciało właśnie podpowiada nam te najlepsze rozwiązania, niekoniecznie umysł. Także zwracajcie baczną uwagę na intuicję i jeżeli coś czujecie w ciele, to znaczy, że jest to właśnie ta droga, którą powinniście wybrać, a niekoniecznie racjonalny umysł tę drogę wybiera. I to jest niezwykle ważne, dlatego tutaj ćwiczymy. Ćwiczymy właśnie to skupienie na sobie, ćwiczymy słuchania swojego ciała. Dodatkowo jeszcze ćwiczymy to w tańcu, ponieważ kiedy w tańcu pozwolimy naszemu ciału się uruchomić i puścić tak, jak ono samo chce w rytm muzyki, to nasze ciało też jest luźniejsze, swobodniejsze, mniej skrępowane. My możemy się bardziej na nim skupić i wtedy jeszcze lepiej usłyszymy to, co do nas to ciało mówi. A taniec intuicyjny jest najlepszym na to sposobem, żeby właśnie to nasze ciało uruchomić i wyrwać z napięć, które się w nim tworzą. I tańczymy. Tańczymy wspólnie, na żywo. Jeżeli jesteście w Poznaniu, to zapraszam Was co poniedziałek o 19:00 na osiedlu Chrobrego. Tam możecie potańczyć sobie ze mną, natomiast jeżeli jesteście gdzieś daleko, to we wtorki o godzinie 20:00 tańczymy online. Również zapraszam, informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. A tymczasem wracamy już do naszej gimnastyki i zaczynamy, a przypominam o wodzie. Koniecznie popijamy wodę i przypominam o tym, żeby rozpocząć od 3 powtórzeń. Jeżeli startujecie dopiero z tym wyzwaniem, zwiększajcie sobie co tydzień o 2 i do pełnej liczby 21 dochodźcie przez kilka tygodni śmiało i bez żadnych wyrzutów sumienia. A zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć głęboko, napełnić brzuch jak balonik i po chwili powoli, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki i ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Widzę, że zacięła się kamerka, więc już zaraz działam, żeby ją uruchomić. O, jest ok. I możemy działać. Do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną, w drugą stronę. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu.
Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem klęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Oprzyj rękę na łokciu, noga, na której leżysz, jest wyprostowana, palce ma zadarte mocno do góry, drugą przełóż do przodu i przyciągnij ją dłonią do uda i będzie pracowała prosta noga w górę i w dół, wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
I zmiana nogi. Wyprostuj nogę, zadarte palce, druga z przodu, przytrzymaj ją, ręka na łokciu luźno. Wdech i wydech. Rozluźnij, podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1. I rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach, pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha.
I rozluźniaj wszystkie partie mięśni. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. I poczuj, jak ciało rozpływa się na macie. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię. I przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I gimnastyka wykonana. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Hania pozdrawia nas z wakacji. Haniu, wysyłamy Ci światełko. Odpoczywaj, nabieraj dobrej energii i wracaj do nas. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia wszystkim i widzimy się jutro o poranku. Do zobaczenia. Pa!